Dzień dobry, w naszym studiu rzeczniczka Prawa i Sprawiedliwości Beata Mazurek. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Kiedy Jarosław Kaczyński spotka się i porozmawia z liderami opozycji?
Kiedy będzie dogodny ku temu moment, kiedy rzeczywiście opozycja um, zrezygnuje z okupowania sali plenarnej i zechce normalnie pracować, a nie...
Czyli to jest warunek wstępny, nie będzie rozmowy, dopóki opozycja jest na sali plenarnej?
Nie ma, nie ma. My, my cały czas mówimy, że jesteśmy otwarci do prowadzenia rozmów, ale te rozmowy nie mogą wynikać czy być um, spowodowane tym, że y, po pierwsze my będziemy stawiani pod ścianą, po drugie będzie łamane prawo, będzie łamany regulamin Sejmu, tak jak to ma y, miejsce dzisiaj.
A gdyby mimo tego, że na sali plenarnej jest...
Nie ma żadnego gdyby, panie redaktorze, nie ma żadnego gdyby.
To jest absolutny twardy warunek na początek?
Jarosław Kaczyński nie boi się rozmawiać z nikim i każdy, kto przynajmniej troszeczkę interesuje się polityką, to o tym wie. Funkcjonuje w polityce wiele, wiele lat, dłużej niż niektórzy liderzy dzisiejszej formacji opozycyjnych. I z całą pewnością jest człowiekiem, któremu zależy na tym, by prawo było przestrzegane.
To a propos prawa i tego, co mówi opozycja. Rozumie pani, dlaczego marszałek Sejmu wykluczył z obrad pana posła Szczerbę, a nie wykluczył występujących wcześniej posłów Jarubasa i Zembaczyńskiego?
Nie pamiętam, co mówił poseł Jarubas i co mówił poseł Zembaczyński, natomiast
Nieważne, co mówili, ważne, że obaj weszli na mównicę z tą kartką Wolne media w Sejmie.
wie pan, ale marszałek Kuchciński, y, jeśli dobrze pamiętam, to nie wykluczył y, posła Szczerby wyłącznie za to, że, że wszedł z kartką.
To proponuję spojrzeć do stenogramu posiedzenia z szesnastego grudnia.
Tak, słucham pana.
No i czytamy tutaj tak. Poseł Michał Szczerba zawiesza na mównicy kartkę z napisem Wolne media w Sejmie, poruszenie, wesołość na sali oklaski. Na co marszałek, panie pośle, informuje, że zakłóca pan obrady Sejmu. Na podstawie artykułu sto siedemdziesiątego piątego ustęp trzeci przywołuje pana do porządku. Chodziło o tę kartkę.
Ale przywołanie do porządku nie jest jeszcze wykluczeniem z obrad. Potem była, potem była sekwencja zupełnie innych zdarzeń.
Chwilę później nastąpiło...
Natomiast ja chciałabym...
Zaczął poseł pytać i nie zdążył dokończyć, bo został wykluczony.
Nie zaczął pytać, nie zaczął pytać, panie redaktorze, tylko stwierdził, bo tam byłam przecież i wszystko widziałam i słyszałam.
A skąd pani to wie? I co? I co mówił pan poseł Szczerba?
Zaczął swoje wystąpienie, no pewnie tam też ma pan zapisane, ale skonfrontujmy to, czy ja dobrze mówię, a czy pan y, to potwierdzi.
Mhm.
Zaczął mówić, y, zamiast zadawać pytanie, to y, zaczął od stwierdzenia muzyka łagodzi obyczaje.
I to jest powód, żeby wykluczyć posła z obrad?
Poseł Szczerba y, w zakresie łamania y, regulaminu Sejmu jest recydywistą.
Nie, pani poseł, czy, czy zaczęcie wypowiedzi w ramach pytania od słów muzyka łagodzi obyczaje to naprawdę jest powód, żeby posła wykluczyć z obrad?
Biorąc pod uwagę całokształt tego, jak się zachowuje poseł Szczerba i zachowywał podczas posiedzeń Sejmu, gdzie wielokrotnie był dyscyplinowany, naprawdę to yy, według mnie jest podstawa ku temu, żeby taką formułę zastosować, to po pierwsze. Po drugie, pamiętajmy o tym, że od Momentu funkcjonowania tego Sejmu. Marszałek, marszałek Kuchciński wielokrotnie dyscyplinował i prosił posłów o to i mówił, przecież to w stenogramach też jest, pan o tym doskonale wie, żeby wnioski formalne spełniały wnioski formalne, żeby pytania były pytaniami, a nie oświadczeniami.
Ale skąd pan marszałek wiedział, że to nie jest pytanie? To były pierwsze trzy słowa tej wypowiedzi.
Proszę pana. No właśnie, no to pytanie to zadaje się od zadania pytania, a nie stwierdzenia faktów. Jestem tutaj, jestem tutaj po stronie marszałka Kuchcińskiego.
Błagam, pani poseł. Pani poseł.
Panie redaktorze, naprawdę, ale, ale wiem, ale wiem, co się działo przez ten rok w parlamencie i proszę mi wierzyć, że gdybyśmy my zachowywali się tak, w opozycji, będąc w opozycji, dziennikarze, jeśli nie większość, po prostu by nas rozjechali.
Przecież nie wie pani, co miało paść dalej. I na tej podstawie już pani wie, że to nie było pytanie. Pani poseł, a propos tego, co kto słyszał, gdzie co widział na sali kolumnowej także. Opozycja mówi tak, zgłaszaliśmy wniosek o sprawdzenie kworum na sali kolumnowej, no ale nikt nas nie słuchał. A pan prezes Kaczyński mówi, że nie przypomina sobie, żeby taki wniosek w ogóle padł. Mówi tak, byłem tam i naprawdę dokładnie słuchałem. Pani też nie słyszała wniosku o sprawdzenie kworum w czasie tego głosowania nad budżetem?
Wie pan, ja, ja z całą, z całą pewnością słyszałam, że chcą składać, składać wnioski formalne i marszałek Kuchciński w którymś momencie powiedział, że teraz przy, procedujemy nad wnioskiem formalnym, który zgłosił poseł Sasin i po przeprowadzeniu głosowania wniosku formalnego posła Sasina będą głosowane kolejne wnioski formalne. I nie słyszałam, żeby po tym głosowaniu, po tej całej turze głosowań takie wnioski były, były składane.
W stenogramie jest ślad wniosku o sprawdzenie kworum.
Co do, co do kwo... No więc,
Strona sześćdziesiąta piąta, poseł Nitras i posłanka Mucha.
no, więc dlatego mówię, że z całą pewnością y, marszałek Kuchciński powiedział, że do składania wniosków formalnych odniesie się w momencie, kiedy będziemy po procedowaniu wniosku formalnego zgłoszonego przez y, Jacka Sasina, bo ten wniosek był po prostu pierwszy. Natomiast co do kworum, no proszę państwa, y, od tego, żeby sprawdzać kworum, to są sekretarze i to są, pracow- są pracownicy Kancelarii Sejmu. I oni...
No i prezydent ma wątpliwości, jeśli chodzi o kworum i głosowanie nad budżetem, a prezes Kaczyński odpowiada, że jest możliwość zidentyfikowania na zdjęciach, na filmach wszystkich posłów po nazwisku, którzy brali udział w tym głosowaniu.
Ja nie wiem, czy prezydent ma wątpliwości, czy nie. Podzielam, podzielam, podzielam zdanie Jarosława Kaczyńskiego.
Dyrektor Biura Prasowego mówi o tym.
Natomiast gdyby rzeczywiście tak było, że prezydent ma wątpliwości, no to sądzę, że nie powinien podpisywać ustawy dezubekizacyjnej.
Pani poseł, ale pani mówi, że podziela zdanie prezesa Kaczyńskiego. To znaczy, czy w nagraniu ujawnionym na stronie Sejmu, opublikowanym na stronie Sejmu, można zidentyfikować wszystkich posłów biorących udział w tym głosowaniu nad budżetem?
Proszę pana, wszystkich posłów, którzy głos, głosowali nad budżetem, zidentyfikowali sekretarze. Jest pro, protokół.
Ale czy w nagraniu to można zobaczyć?
Ja nie wiem, bo ja nie widziałam tego nagrania. No ja tam, ja, ja tam, wie pan co, nie wiem, czy czterdziestu, czy nie czterdziestu.
Tam czterdziestu posłów widać, to chyba nie wszyscy.
Wiem, że na, na przykład internauci wyłapali nierzetelność niektórej stacji, jednej ze stacji telewizyjnych w zakresie liczenia głosów. My i nasi sekretarze i Pracownicy Kancelarii Sejmu są przekonani co do tego, że kworum było i nie ma powodu, żeby tego kwestionować, bo nie, daj, nie dajmy, naprawdę nie dajmy się zwariować, żeby ludzie nie potrafili do, do trzystu pięćdziesięciu policzyć, chociaż nas było na tej sali mniej.
Pan marszałek tłumaczył,
No.
pan marszałek Kuchciński tłumaczył, nie było naruszenia jawności obrad, gdyż każda ich część była rejestrowana i jest możliwa do odtworzenia.
Nie szukajmy dziury w całym.
No pytanie, czy rzeczywiście każda, bo jak się później okazało, już po tych słowach, część nagrania, nagrania jest pozbawiona dźwięku.
To są informacje, których ja nie wiem, nie znam, czy, czy są pozbawione dźwięku, czy, są nie, czy nie są pozbawione dźwięku. Natomiast z całą pewnością, proszę pana, jeżeli my teraz rozmawiamy, a pan nie podpisał listy obecności, to czy rzeczywiście można powiedzieć, że pan nie jest w pracy? No takie argumenty...
Pani poseł, ja nie podpisuję listy obecności w, w pracy i nie wiem, do czego to ma zmierzać, ale...
No ale wie pan, wie, nie, to ma zmierzać do tego, do, to ma zmierzać do całokształtu sytuacji, że kwestionują to, że nie było kworum, że nie byliśmy podpisani na liście. Wielokrotnie zdarza się sytuacja taka, że nie są podpisani posłowie na liście obecności, a biorą udział w głosowaniu i do tej pory przez tyle lat, ile jestem w parlamencie, nikt tego nie kwestionował.
Pani poseł, ale nie tego dotyczy pytanie. Pytanie dotyczy tego, że marszałek z jednej strony mówi, że są nagrania i na tych nagraniach wszystko widać, nie ma żadnego kłopotu, żeby odtworzyć przebieg tego posiedzenia, a z drugiej strony w tym nagraniu brakuje dźwięku. Na dwadzieścia siedem minut, dziesięć minut tylko ma dźwięk.
No dobrze, tylko ma pan świadomość tego, że nie dźwięk się tutaj liczy, a obraz. Jeśli już, jeśli już To prawda, jeśli już precyzyjnie się trzymamy tego, to jednak podniesienie ręki decyduje o tym, kto i jak głosował, a nie czy ktoś powiedział tak, czy ktoś powiedział nie, bo o to się nikogo nie pyta.
Ale ten dźwięk jest ważny, bo dotyczy głosowania. Czyli dźwięk nieważny, rozumiem. A pani poseł, politycy PiS dotrzymują słowa?
Nie, nie, wszystko, proszę pana, nie, wie pan, ja jednak chciałabym, żebyśmy poważnie podchodzili do tego, co miało miejsce na, na sali kolumnowej.
Bardzo poważnie pytam. Bardzo poważnie pytam, pani poseł.
W naszej ocenie to głosowanie było zgodnie z regulaminem. Mamy większość, mamy konstytucyjne kworum i mieliśmy prawo do tego, kiedy w momencie, kiedy mównica i fotel marszałka był, był mm, zablokowany, żeby ustawę budżetową nie tylko przegłosować w sali kolumnowej.
Pani poseł, bardzo poważne pytanie i prośba o bardzo poważną odpowiedź.
Cały czas poważnie odpowiadam.
Jak... Bardzo dziękuję. Czy politycy PiSu dotrzymują słowa?
Staramy się.
No to marszałek Senatu, marszałek Stanisław Karczewski mówił, że do czasu wypracowania nowych zasad pracy dziennikarzy w Sejmie obowiązują stare zasady dla mediów. Tyle, że kolejny raz dzisiaj dziennikarze bez stałych przepustek nie zostali wpuszczeni do Sejmu na obrady komisji.
Też się temu dziwię i też tego nie rozumiem. Natomiast wiem, że w ubiegłym tygodniu um, został wysłany, czy przesłany, czy ujawniony komunikat Straży Marszałkowskiej, że jest to decyzja Straży Marszałkowskiej, a nie marszałka, a nie marszałka Kuchcińskiego.
To marszałek Kuchciński nie panuje nad tym, co się dzieje w Sejmie? No to pani poseł, marszałek nie panuje nad tym, co się w Sejmie dzieje?
No dobre pytanie pan zadaje, natomiast za bezpieczeństwo to za bezpieczeństwo budynków Sejmu odpowiada Straż Marszałkowska, a nie marszałek.
A jaka powinna być odpowiedź? I chce pani powiedzieć, że Straż Marszałkowska jest ważniejsza niż marszałek?
Chcę powiedzieć, <laughs> nie, chcę powiedzieć, że nie znam uzasadnienia, dlaczego Straż Marszałkowska taką, a nie inną decyzję wydała.
Straż Marszałkowska też nie bardzo to rozumie.
No to ja nie rozumiem, dlaczego jest Strażą Marszałkowską, skoro wydaje decyzje, których nie rozumiem. Natomiast wiem o tym, że um, Wśród dziennikarzy, którzy pojawiali się w Sejmie, kiedy ich o to pytałam, to mówili mi, że bywało różnie, że te jednostkowe przepustki, czy jednorazowe, czy te, ale, ale proszę mi pozwolić skończyć, że te jednorazowe przepustki to były dawane wtedy, kiedy są posiedzenia albo jakichś komisji sejmowych czy senackich, albo też jakieś konferencje.
Dzisiaj po prostu nie weszli na, na posiedzenie komisji.
I to nie jest tak, że każdorazowo wtedy, kiedy chcieli, to wtedy wchodzili. Ja wolałabym, ja bym wolała, żeby jednak Straż Marszałkowska była precyzyjna, żeby precyzyjnie powiedziała, dlaczego zachowywała się tak, a inaczej, żebyśmy nie musieli się tłumaczyć za ich decyzję.
Zostajemy, pani poseł. Precyzyjnie wskazujemy adresy R M F dwadzieścia cztery kropka P L, interia kropka P L. Tam rozmawiamy dalej i serdecznie zapraszam.
Tak jest.